Drugi dzień naszej budowy i dzisiaj przyjechał do nas XPS. Ponad 400 metrów XPS-a. O, to w ogóle przyjechał do nas tandemem. Byliśmy święcie przekonani, że to są dwie te ciężarówki <laughs> z tym XPS-em. Mówię, Boże, ile my to będziemy rozładowywać?
Znaczy tandem i solówka z naczepą.
100 metrów jeszcze musi nam dojechać. 2 miesiące podejmowaliśmy decyzję, jaki XPS mamy wybrać, bo były 3 możliwości. Albo bierzemy gotowy system do płyty fundamentowej.
Szalunek tracony. Od razu boki z podwaliną, ale
Właśnie. Bardziej tradycyjnie, chociaż no może trochę wolniej będzie szło. No.
tutaj będziemy później tą burtę doklejać, jak już finalnie wszystko będzie zalane i gotowe. Wtedy będziemy robić hydroizolację tej ściany bocznej i na to będziemy przyklejać XPS-a. Tamto jest troszeczkę droższe od tej opcji, może trochę szybsze, ale mi się wydaje, że to będzie pewniejsze.
Tak, żeby nie działo. Tutaj już widać, że jest przygotowany grunt. Najpierw to tutaj idą, robione są wykopy pod kanalizację i wodę, ponieważ tutaj to wszystko właśnie na podstawie właśnie tej płyty fundamentowej to już wszystko tutaj musi być w ziemi. Więc wszystko tutaj już podług projektu właśnie sobie chłopaki rozprowadzają. Jutro przyjeżdża grucha i jest tutaj robiony chudziak.
Chudziak.
Najpierw wylewamy chudziak, później kładziemy folię.
Później XPS, który tam stoi. Potem jest zbrojenie i zalewanie płyty fundamentowej.
Tak. Mamy nadzieję, że skończymy to w ciągu tygodnia, a na budowę domu mamy 12 miesięcy. <laughs> Czy nam to się uda? <laughs> Nie wiem. Będziemy się starać. Do końca roku ma być tutaj dach. <laughs> Siedzę teraz w salonie <laughs> i czekam. Wielkie okno.